trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na przedpolach Warszawy rozegrała się decydująca bitwa wojny polsko-bolszewickiej, określana mianem Cudu nad Wisłą, która trwała piętnaście dni. Kluczowy manewr w bitwie opracował między innymi Tadeusz Rozwadowski, a przeprowadził Józef Piłsudski. Bitwa rozpoczęła się walką o przedpole stolicy, Radzymin, który kilkanaście razy przechodził z rąk do rąk. Ostatecznie polscy żołnierze za cenę wielkich strat utrzymali miasto i inne miejscowości, odrzucając nieprzyjaciela daleko od swoich pozycji. Siły polskie wynosiły około stu dwudziestu tysięcy żołnierzy, zaś rosyjskie sto piętnaście tysięcy. Jednym z najważniejszych wydarzeń bitwy było zdobycie piętnastego sierpnia kancelarii armii, magazynów i jednej z dwóch radiostacji służących Sowietom do utrzymywania łączności z dowództwem w Mińsku, co zaskutkowało rozproszeniem nieprzyjaciela. Szybko podjęto decyzję o przestrojeniu polskiego nadajnika na częstotliwość sowiecką i rozpoczęciu zagłuszania nadajników wroga. Dzięki temu druga sowiecka radiostacja nie mogła odbierać rozkazów. Warszawa rozpoczęła nadawanie przez następne dwie doby bez przerwy dłuższych fragmentów Pisma Świętego. Przełomowym momentem był atak na bolszewików w rejonie Kocka i Cycowa, a następnie zaatakowanie ich od tyłu. Przez następne dni sytuacja Polaków znacznie się polepszyła. dwudziestego pierwszego sierpnia Józef Piłsudski wydał rozkaz pogoni za sowieckimi uciekinierami. Rosjanom odcięto drogę ucieczki. Straty strony sowieckiej wynosiły dwadzieścia pięć tysięcy poległych, a około sześćdziesiąt tysięcy trafiło do niewoli. Polacy stracili cztery i pół tysiąca żołnierzy, natomiast dwadzieścia dwa tysiące zostało rannych, a dziesięć tysięcy zaginionych.